Siemka, tutaj Fizz sto dwanaście, to jest moja pierwsza seria z Minecrafta. Y, oczywiście będą też inne serie. Zaczniemy od nazwania świata. Dajmy y, więcej opcji świata. Seeda może weźmiemy sześć osiem siedem, byle jaki. Stwórz nowy świat. Y, jakby co, odcinki będą wychodzić regularnie co tydzień. Chyba że nie będę mógł lub nie będę chciał, albo po prostu, nie wiem, coś wyskoczy. Yy, nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. To jest mój nowy kanał, więc taki pierwszy poważny. To jest mój skin. Yy, bo coś się świat ładuje. Owieczka obok mnie. Mój przyjaciel owca. Nawet się nie laguje bardzo. Tutaj mamy jakiś świat, możemy się chwilę porozglądać. Co tutaj mamy? Mamy las. Na pewno, mamy pustynię. Dużo kaktusów nawet. Można by zrobić potem farmę w jakimś tam odcinku. Mamy świątynię, fajnie, fajnie. Ale na razie się do niej nie uda, bo mam za słabe rzeczy. Oczywiście gram na... Ups. Gram na łatwym, więc tam będzie te teraz dużo potworków. Więc pozbieram trochę rzeczy i spotkamy się po krótkim cięciu. Dobra, witam już Was po krótkiej przerwie. Przygotowałem się, jak widzicie. To wszystko. Teraz wyruszymy do świątyni. Mamy jeszcze trochę czasu, więc może tam coś znajdziemy fajnego. Może jakąś tą, świąt-, jakąś tą świątynię zagospodarujemy. Na przykład zrobimy tam jakieś więzienie. Nie wiem, cokolwiek. Ale fajne. Rzadko są teraz takie góry na tym, na pustyni. Dobra, tutaj mamy świątynię. Zbugowane światło. A to naprawię, a to naprawiłem. Nie ma potworków za dużo. Jakby co troszkę się zacina, ale postaram się, żeby w następnym odcinku już nie było tak. To jeszcze. Czy potem wyjdzie? <laughs> Kiedyś się bawiłem i skoczyłem na tą płytkę od razu. Hmm. Nie było miło. Przynajmniej zyskamy trochę sandstone'a. Będzie można coś pobudować z niego. Ale i tak za dużo nie będzie miał.
Tu nic możemy? Nie. Tu nic możemy. O. Szmaragd, złoto, dwie sztabki złota, siodło. Więc diament jest, jest dobrze, nie powiem, że nie. Sztabka żelaza. O, tutaj sztabki złota. Nie biorę tych yy, mięs, tych zombie. Mięsa tego. Jest niepotrzebne. Kości się mogą przydać, żeby potem... Nie, kości dla, dla piesków mogą się przydać. No dobra, się przedstawimy. No i dobra. Już trochę nagrywamy, ale jeszcze nie będziemy kończyć. Nic już nie ma. Z tego co wiem. Takie się robi ciemno. Teraz będzie trochę potworków, więc można się... O, węgiel mamy już. Już za cztery minuty jakieś będziemy kończyć, albo pięć. Nie wiem jeszcze. A tutaj mamy górę, a się troszkę zacina, musicie mi to wybaczyć. Znaczy nie musicie, nie rozkazuję wam, ale miło by było. Mamy węgiel. Coś tu jeszcze wystaje jakieś węgiel. Tylko węgiel. Trzeba tam pokopać. No, widzicie, trochę się zacina. Ale już do następnego odcinka postaram się to naprawić, jak już mówiłem, a jeśli naprawię, to do tego jeszcze coś będę musiał zbudować. Właśnie, może znajdziemy wioskę, bo na pustyniach teraz też są wioski, nawet dużo. Jak mi się trafię. Są potworki, no, widziałem ten zombiak. Kopiemy węgiel i zaraz musimy kończyć. Bo jak już mówiłem, nie mam partnera, więc odcinki nie będą trwały za długo. Tutaj zombie, czy tam jest jeszcze szkielet, pająk. No więc skończymy tutaj. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Zobaczymy się w następnym odcinku.